Siemanko, z tej strony Koliz i dziś zapraszam was na odcinek sponsorowany. Drodzy widzowie, dziś zagramy sobie w grę World of Warships. No i z tej okazji nawet mam dla was fajny kod, abyście mogli sobie szybciej i łatwiej zacząć. Widzowie, ten kod to jest Warships, po prostu wpiszecie sobie tak jak tutaj teraz na ekranie i dostaniecie, widzowie, 500 dublonów na start, 7 dni premium, 2 miliony kredytów, okręt czwartego poziomu, czyli wystartujecie już naprawdę z wysokiej półki. No i jeszcze dowódcę z 6 punktami, widzowie, umiejętności, także warto skorzystać z tego kodu, jeżeli jeszcze nie graliście w tą gierkę, bo oczywiście kod jest dla nowych graczy. Widzowie, wytestujcie sobie, polecam wam, link macie oczywiście w opisie do pobrania tej gierki, no i może sobie zagramy, no bo już się nie mogę doczekać. A co najważniejsze, World of Warships to darmowa gra, także nie musicie nic płacić, żeby w nią zagrać. Lecimy, moi koledzy z drużyny również zasuwają, zobaczcie z jaką prędkością. No tutaj szykuje się naprawdę ciężka bitwa, jak widzicie, troszkę taki zimowy klimat, oczywiście różne są mapy, nie są tylko zimowe, jest ich... O, zobaczcie, już tutaj, już widzimy, na razie troszeczkę zbliżę się bliżej. No naprawdę, gierka jest bardzo wciągająca, wciągnąłem się, wam powiem szczerze. Lubię takie klimaty, ale też co mnie zaskoczyło, to właśnie kozacka grafika. Zobaczcie, spójrzcie na tą wodę. No naprawdę, grafika jest kozacka. Nie wiem, czy już mogę ryzykować, żeby tutaj strzelać. Na razie chciałem się chyba troszeczkę zbliżyć. Mam nadzieję, że uda nam się to wygrać. Będzie na pewno superancko. No kurde, powiem wam, że troszkę się przeziębiłem i ten głos też trochę może być taki inny, więc oczywiście za to was przepraszam. Dobra, można już O, już tutaj, dobra, moi koledzy zajęli się tą sprawą. Ja jeszcze troszeczkę się zbliżę i będę próbować tutaj atakować.
Torpedy od dziobu.
Dobra, torpedy, nie wiem, czy już próbować. Można chyba coś spróbować, dobra. Poszedł strzał. Czy doleci? Doleciał, doleciał. Zadaliśmy mu delikatnie obrażeń. O, lecą we mnie tutaj. Dobra, ominęliśmy. Cały czas tu próbują, widzicie, mnie też zgładzić, ale na razie im się nie udaje. Dobra, dobra, dopłynę jeszcze sobie tutaj, pojedziemy z lewej strony. Dobra, próbujemy jeszcze tutaj w gostka. Dobra, myślę, że możemy śmiało. Dobra, dostanie? Dostał. Dostał i to nawet walnie, za 900... Dobrze, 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 dobrze. Próbujemy, niech się tylko nam załaduje. Dobra, nasza drużyna... Dobra, i strzelamy. Dobra, Lux. On się strasznie tutaj do nas zbliża. I troszkę obawiam się. Dobra. Strzelamy w niego, strzelamy, no trzeba go... Dobra, dostałem, dostałem, muszę się ratować, widzowie, muszę się ratować.
Alarm pożarowy!
Muszę się ratować. Pomóżcie mi. No nie, oj, dobra, jest kolega.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Dobra, jest koleżka, jest koleżka, dobra, strzelamy. Strzelamy w gostka, trzeba go zgładzić, widzowie, trzeba go zgładzić. Dobra, uciekamy stąd, uciekamy, musimy gdzieś odpłynąć.
Krytyczne uszkodzenie silnika.
Skurkowany skurkowaniec! Muszę poczekać, dobra, spróbujemy go. Strzał, poszedł strzał. Oby go zgładził ten nasz koleżka. Musimy 30 sekund poczekać, aż... Widzicie, za bardzo się wychyliłem, za bardzo się Nie strzelam do sojusznika, strzelam w tego gostka.
Nie strzelaj do sojuszników.
Widzowie, jeszcze 19 sekund i będziemy mogli się odrodzić. Nasza drużyna przechwyciła strefę C. No jest to na pewno z pewnością, widzowie, bardzo emocjonująca gra. Jeżeli lubicie takie gry, to jest to coś dla was. A wręcz przeciwnie, widzowie, możemy nawet razem zagrać.
Nasza drużyna objęła prowadzenie.
Będzie dla mnie przyjemność z wami zagrać tą grę. Dobra. Dobra, możemy się odradzać. Dobra.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Dobra, poszły. Dobra, problem rozwiązany. Uciekamy stąd jak najszybciej, jak najszybciej, widzowie. Tutaj muszę się troszkę schować za moich kolegów, bo samemu nie rozwiążę tego problemu. Cały czas on we mnie uderza, cały czas we mnie uderza, no to mi się to nie podoba. No, mam nadzieję, że nie uda mu się mnie zgładzić. Uciekamy stąd. No widzicie, jest ciężko, jest ciężko. Trzeba na pewno... Za bardzo się wychyliłem, aczkolwiek uciekamy stąd. Tutaj kolega mi pomaga. Dobra, ale jak uciekamy, możemy jeszcze w niego coś tutaj uderzyć. Wejdzie? Weszło. Dobra, weszło chyba. Dobra, uciekamy stąd, lecimy bardziej w tą stronę. Możemy razem, widzowie, zagrać. Wejdźcie w link w opisie, zarejestrujcie się, pobierzcie sobie gierkę i widzowie, napiszcie mi w komentarzu pod tym filmem swoje nazwy, jakie macie tutaj w tej grze. Oczywiście wejdźcie z mojego linku, jeżeli mogę was o to prosić. I wtedy, dobra, nasza drużyna rozpoczęła zajmowanie strefy. I wtedy, widzowie, podajcie mi swój nick w komentarzu i ja chętnie z wami zagram tutaj w tą gierkę, bo powiem wam, że no, gierka jest naprawdę kozak. Tutaj widzę, że ten gostek się zbliża. Dobra, czuję jakieś zagrożenie, nie wiem, czy ktoś we mnie nie celuje. Dobra, skręcam teraz, odbijam w tą stronę, polecimy sobie tędy. Boże kochany, oby mnie tu on nie dogonił, bo nie mam jakby krycia od pleców. Tu strzelają cały czas.
Do wszystkich jednostek, chronić ten cel.
Dobra. I ciach, oby poszło, oby weszło. Kurde, za daleko. Dobra, muszę teraz tak jakoś, mniej więcej. Wiecie, widzowie, trzeba dojść do wprawy, żeby dobrze celować. Teraz widzicie, zbyt... Teraz może? Kurde. Widzicie, to ciężko. O, dobra, no muszę troszkę ominąć, muszę troszkę ominąć. By nie uderzyć w skarpę. Jak Titanic. Ja się troszkę uderzyłem. Wiecie, to statkiem to nie jest taki hop siup, żeby sterować. Dobra, jakoś sobie z tym poradzimy. Bo ten skubaniec mnie goni.
Weszło, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, bo jadę jak... I tu jest ten. Tutaj mam też kolegów, mam też kolegów. Rozpoczął przechwytywanie. Dobra, tutaj musimy spróbować w niego uderzyć. Poszło!
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Widzowie, mam nadzieję, że uda nam się to wygrać. No powinniśmy to wygrać, powinniśmy, jak wszystko pójdzie po naszej myśli, to powinniśmy to wygrać. Dobra, ja uciekam stąd, ja uciekam stąd. Ogólnie dodałem sobie taki kamuflaż do mojego statku, żeby to się prezentowało. Zobaczcie, poszedł, wysadzony, wysadzony. Te efekty ogólnie są naprawdę kozackie, dobra. Lecimy dalej, próbujemy w tego, próbujemy w tego. Dobra, on porusza się w lewą stronę, gdzieś mniej więcej, dobra, mniej więcej o tak. Cyk. Poszło, weszło, weszło. I cyk. Poszło, dobrze, super. Dobrze nam to idzie, ogólnie możemy sobie zmienić na taki ten, na inne troszkę. Dobra, tu jest nasz kumpel. Siemasz? Cześć. Dobra, strzelają do mnie, widzowie, strzelają do mnie. Broń mnie, broń mnie, gostek, broń mnie. Dobra, próbujemy. Poszły. Weszło. On już jest też na... Na razie musimy stąd uciekać w miarę możliwości. Zajmowanie strefy, zajmowanie strefy. Dobra. Spróbujemy jeszcze w niego. Czekajcie, bo tu jest ta skarpa. Ja chowam się tutaj za ten. I próbujemy. Widzicie, mam troszkę zniszczony statek, to wszystko przez to, że ja się wtedy tak wychyliłem. Nie weszło, nie weszło. Wszystko przez to, troszkę to było nieprzemyślane, ale czasami, widzowie, są takie decyzje, które później się
Zwycięstwo jest na wyciągnięcie ręki.
Zaraz wygramy, zaraz wygramy, widzowie. Dobra, ja przyjadę obok tej skały i spróbuję go dorwać z tamtej strony. Został tylko jeden, został tylko on. Od nas, no niestety zginął już jeden, ale tylko jeden, zobaczcie, jest nas cała drużyna. A tu mamy tylko tego gostka, dobra. I teraz tak, wyjeżdżam i lecimy. Poszły strzały. Weszło, weszło, widzowie, weszło. Zobaczcie, on już jest na wyczerpaniu. Cały czas dostaje strzały. I jeszcze ja go teraz dobiję, poczekajcie. Poszło! Mamy zwycięstwo! I o to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi. Lecimy z kolejną gierką. Widzowie, właśnie odblokowałem sobie trzeci poziom tutaj tego naszego krążownika, ale właśnie miałem dylemat pomiędzy krążownikiem a pancernikiem. Wiecie co? Jednak sobie tutaj kupię tego pancernika, odblokuję. Badam tutaj ten okręt i kupuję go za 318, można powiedzieć, tych kurczę dolarsów. Także kupiłem go, ja sobie tutaj fajnie go wykamufluję i właśnie zaraz z nim zagramy. Widzowie, ale to się prezentuje, naprawdę, coś pięknego. Zobaczcie na ten statek. No prezentuje się kozacko. Fajnie, że udało mi się blokować już trzeci poziom. Widzicie, wy macie troszeczkę łatwiej, ponieważ już możecie wystartować od czwartego poziomu z tym kodem Warships, także korzystajcie, widzowie, dopóki jest to możliwe, nawet jeżeli nie macie teraz ochoty, a kto wie, czy na przykład za tydzień, czy za miesiąc nie będziecie mieli ochoty, także pobierajcie z linku w opisie i widzowie wpisujcie ten kod i sobie możecie zagrać. Naprawdę gierka, jak widzicie, jest dosyć ciekawa. No mi się spodobała, też ze względu na tę grafikę. Zobaczcie, jak płyniemy, tutaj ta woda się odznacza. No jestem naprawdę zdziwiony, dobrze się to prezentuje. Dobra, teraz zobaczcie, mapa jest trochę inna. Statek również mam wrażenie, że tak nie zasuwa, ale to akurat nie zasuwa i też tak może nie skręca, ale widzowie, bardzo możliwe, że w innych właściwościach będzie troszkę lepszy i prawdopodobnie tak będzie. Zobaczcie, możemy sobie...
Wykryto nieprzyjacielski pancernik. Dostrzegliśmy nieprzyjacielski krążownik.
Krążownik nieprzyjacielski, nieprzyjacielski. Zaraz nieprzyjacielski krążownik może zostać zniszczony. Ogólnie nasz ten krążownik, podejrzewam, że ma troszkę więcej teraz HP. No i to nas oczywiście cieszy. Dobra, polecimy sobie tutaj z tej lewej strony. Mam nadzieję, że uda nam się to wygrać. Jak na razie, widzowie, z tego co widzę, troszkę mamy delikatne problemy. Ale to nie przeszkadza, to nie przeszkadza. Dobra, cyk, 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 koleżko, koleżko, dobra. Próbujemy w tego koleżkę walnąć. Poszedł strzał. Uda się? Uda się? A! Kurde, chyba nie dostał, chyba nie dostał. Czekajcie, no, chyba troszkę chyba za daleko, troszkę za daleko. Spróbujemy troszkę bliżej pod tego odcić. No widzowie, oby udało nam się to wygrać. To są mocne strzały te co ja teraz, dlatego one tak się długo ładują. Mocne strzały. Spróbuję bardziej się do niego zbliżyć i wtedy zaatakować. Widzicie, ciężko wymierzyć te strzały, to jest wszystko kwestia wprawy. Dobra, on leci w tą stronę, także dobra, próbuję.
Torpedy od dziobu.
Ciach.
Torpedy przed nami.
Kurde! Dobra, jeszcze raz. Dostał! Dostał, widzowie! Dobra. Zawsze to coś, zawsze to coś. Dobra, lecimy, lecimy dalej, lecimy, dobra, wykręcam tutaj bardziej w prawą stronę. Niech on tutaj sobie zasuwa. My odkręcamy tutaj w tą stronę i ogólnie tu można, widzowie, nawet autopilota sobie włączyć, czyli my jesteśmy tutaj. Zobaczcie, my jesteśmy tutaj i ja powiedzmy nasteruję go, żeby on leciał.
Autopilot włączony.
Autopilot włączony, a ja wtedy mogę się skupić na roztegacaniu. Zobaczcie. Cyk. No widzicie, kurczę, trzeba to... Czekajcie, włączę sobie te działa tu. Niech one mi się już powoli załączają. A on tutaj niech mnie prowadzi, niech on mnie prowadzi w tamtą stronę. Zobaczcie, mamy przewagę, mamy już przewagę! To wszystko dzięki naszym kolegom, którzy nam tutaj pomagają w tym wszystkim. Dobra, 17, 16 sekund, 16 sekund. I mogę zaraz niego atakować. On tu we mnie już, zobaczcie, już kombinuje, już tutaj we mnie strzela. Ale to nam nie przeszkadza, to nam nie przeszkadza, jak na razie. On tu próbuje, ale nie trafia. Już trafił raz, dobra. I teraz pora na mnie.
Dostał? No coś tu się dzieje, coś tu się dzieje. Gdzie on tu kombinuje? Dobra. My mamy go na, można powiedzieć, że na drodze. Dobra. Załadowały się? Dobra, walimy. Dostał! Dostał, dostał. Dobra, dobra, my go mijamy, niech on sobie to w tą stronę tutaj leci. No troszkę nasobił.
Alarm pożarowy!
Alarm pożarowy, dobra, gaszę już, już gaszę, już gaszę. Już gasimy, już gasimy, żeby mi się tutaj nie paliło, nie hajcowało. To leś. Widzowie, zaraz trzeba te działa.
Kapitanie, problem rozwiązany. Nasza drużyna objęła prowadzenie.
Ale dostałem. Nie wiem, czy ja od tego dostałem gostka, czy ja dostałem z kilku stron, czy od niego. Dobra, muszę sobie z tym sam poradzić, nie mam tu kolegów, widzowie. Nie mam kolegów. Poszło. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, widzowie, no jest tu. Jest to bardzo emocjonująca gra. Uciekamy stąd jak najszybciej, jak najszybciej. Na fulla mam włączone. Cały czas dostaję. Dobra, włączam drugie działa. Muszę poczekać 30 sekund. Włączam drugie działa. On cały czas we mnie uderza. Ma dobry statek. Widać, że ma naprawdę bardzo dobry statek. Czemu tu nie ma moich kolegów? Jeden statek się tu topi już, zobaczcie. Może to mój kumpel. Cały czas obrywam. A nie mogę teraz z niego żadnym tym uderzyć. Ma jakieś bardzo szybkie działa. Dobra, na całe szczęście nie trafia. Zwycięstwo, widzowie, udało się! I to jest właśnie to. To jest emocjonująca gra. Naprawdę bardzo mi się podoba. No to jest to. Musicie w to samemu zagrać i poczuć. Mam nadzieję, widzowie, że uda nam się nawet wspólnie w to zagrać. Także pobierajcie z linku w opisie jeszcze raz. Przypominam, kod WARSHIPS. Wpisujcie, widzowie, rejestrujcie się z linku w opisie. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że uda nam się razem w to zagrać. Na pewno będzie wtedy ciekawiej. Wpisujcie swoje ksywki z tej gierki w komentarzu. No i widzowie, razem na pewno zagramy.